Siemanko leśnego, z tej strony Zuzia i dzisiaj nagrywam takie wyjaśnienia, co w ogóle będzie na tym kanale i kiedy będą filmiki i o której godzinie. Więc na początku powiem, że jeśli jesteś nowy na tym kanale, to zachęcam Was do zostawienia lajka y, i subskrypcji. Nie zapomnijcie też o dzwoneczku, żeby nie ominęły Was y, żadne filmy i żeby przychodziły do Was powiadomo- powiadomienia o nowym filmiku. A tak a propos dzisiejszego tematu, to y, każdy filmik będzie w poniedziałek, środę oraz piątek o godzinie szesnastej. Czasami będą w soboty jeszcze live'y, ale w soboty mogą być live'y i w czwartek. Yy, tak jak już mówiłam, będą yy, filmiki o szesnastej i na tych filmikach pewnie będą się znajdywać yy, pranki, challenge różne, różne vlogi, yy, piłka nożna na pewno jak będzie ciepło, bo za oknem no dzisiaj akurat jest niestety deszcz, ale ładna pogoda, tylko że deszcz pada. No i yy, zachęcam do zostawienia łapki w górę jeszcze raz i piszcie w komentarze, yy, co jeszcze ma się znajdywać na tym kanale, to postaram się to yy, robić. I niektórzy z Was, yy, taka dziewczyna, yy, w opisie będziecie mieli yy, jej nick, yy, napisała mi na Instagramie, czy kiedyś nagram oczekiwania versus rzeczywistość, albo poranną rutynę, wieczorową rutynę, albo rutynę z mojego całego dnia. I tak, postaram się to nagrać. Mm, tak jak mówiłam, możecie na to czekać albo w poniedziałek to będzie, albo w środę, albo w piątek. Najczęściej to będą chyba filmiki w poniedziałki. No ale postaram się jeszcze właśnie w środę i w piątek, żeby to było regularnie i żeby było więcej filmików po prostu na tym kanale i postaram sobie y, kupić lepszy sprzęt do nagrywania. Y, chodzi mi tu o nową kamerę. Y, no i, no i co? To by było na tyle. Zostawiajcie oczywiście lajki i piszcie w komentarzach, co chcecie. Y, co chcecie na tym kanale, żeby się on rozwijał jeszcze bardziej i żeby po prostu było Was więcej i więcej. I nie chodzi mi tu o to, że chcę zarabiać pieniądze. Chodzi tu o to, że no, to jest moja pasja, którą chcę, yy, którą chcę dalej rozwijać i mam nadzieję, że to się uda. A teraz pa!